Spróbuj podłożyć mu głos! Wow, to było ekstra! Jesteś zły? Hesafep! Oszalałeś do reszty? Tak łatwo mnie nie złapiesz! To wszystko ja! Pocą mi się ręce ze stresu.
Moi kochani!
Razem możemy dać radę! No to lecimy. Naprawdę? Ale na serio? Już! A co powiesz? Na to! Dziewczyny, słyszałyście wieści? Sky jest w Alfei z niespodzianką! Właśnie przysłał wiadomość! Wow! Ach, to czekanie mnie dobija. Co? Jak to Sky poleciał? Tak znienacka? A co z niespodzianką?
Dralk! Hesafep! Proszę, panie. Są inni. Nowe pokolenie. Elfy, które chcą jeszcze walczyć. Pozwól nam odebrać co nasze. Zacznijmy dzisiaj.
Super jeździć na hulajnodze! Zawsze chciałam mieć właśnie taką. Wybaczcie, nie znalazłam blokułów. O, moi kochani! Czyli jednak nie zapomnieliście! O, chyba jednak skoczysz!
Mamma mia! W porządku, masz nauczkę i teraz wiesz, że musisz odpocząć. No dalej!
Ciśnij ile chcesz, M K, ale nigdy nie dorównasz mojej galopującej mocy. Co nie? Znam tę trasę jak własną kieszeń. Tylne uliczki, przednie uliczki, boczne uliczki, wszystkie uliczki! Jestem do tego stworzona! Hej, co? Ty się nie ścigasz, to ja się ścigam. Trenowałam od wielu miesięcy. Myślałam, że mi kibicujesz. Jak miałbyś w ogóle... Na pewno mnie nie pokonasz. Drażnisz się ze mną? Wygrałeś. Dostałeś wszystko, co chciałeś i jeszcze...
Nie chciałem cię drażnić. Naprawdę. Nie, nie!
Nie! Nie! Sky! Sky! Nie! Jesteś dla mnie najważniejszy na świecie. Ale tu nie chodzi o nas. Ja też cię kocham.
Mój startowy Pokémon. Ciekawe, kto to będzie. To stresujące. Będziesz moim partnerem? A! Jesteś taki słodki!
A nie mogłeś znaleźć jakiejś większej torby?
A ty mniejszego misia?
Trzymaj. Nie no, no jak? Skąd miałam wziąć mniejszego, skoro takiego dał mi Kevin? Prosiłam cię tylko o jedno, o jedną jedyną rzecz.
Mówiłem ci, Tina. Tina, mówiłem ci, że się nie zmieści.
Nieprawda. Gdzie Kali? E, jesteś zły?
Nie.
Nie? No nie wiem, a wyglądasz.
No więc nie.
Okej, wiesz co? Może to przez te brwi. Wyglądają trochę jak wąsy z wyprzedaży.
Alice, spokojnie.
Ja na pewno tu zostanę!
A kuku!
Rozgromić
Wszystko, co fajne dziś chcę! O, dziękuję. Naprawdę bardzo mi miło. Tak, zapraszam ponownie. <laughs> O, było tak miło. Na razie, babcia Majdo! Masz boczne kółka, tak? Też mi coś. Miałam identyczne w rowerku, kiedy byłam dzieckiem. Imponujące, jak na mały rower. <laughs>
Tak udało jej się zasnąć, chociaż trwało to wieki. Wiesz co, nigdy nie widziałam dziecka, które aż tak boi się zabawek.
Wcale, że nie.
Okej, pani Annie zawsze na nie.
Przecież wcale nie jestem zawsze na nie.
Mogę przefarbować ci włosy?
Nie.
Widzisz?
Dzień dobry, mam dla pani przesyłkę. E, no bo, e, no bo...
Okej, szczerze, trochę mam doła, jak widzę was we dwoje. To nie tak, że nadal coś do niego czuję, ale po prostu tak szybko mu przeszło. I tak widzę, że bardziej do siebie pasujecie. Tylko że wcale nie jest łatwiej, nie spływa po mnie, jak się tulicie. Rozstania bolą. Ale ja się serio cieszę, że się kumplujemy.
Cóż, miałam oba kolczyki, dopóki się nie zjawił. Już wiem! To on ukradł jeden z kolczyków! Przyznaj się, zabrałeś mój kolczyk, tak? Dlaczego rozmawiamy o wronach? Chyba powinniśmy mówić o moich kolczykach.
Nie do końca rozumiem. Więc to tutaj robili. Chodziło o krucyfiks. Hmm. Myślisz, że cię potrzebuję? Nieważne. Dla mnie to mniej roboty. Myślałam, że i tak będzie was tu więcej. Uroczo. Wiesz, dlaczego cię wciąż trzyma?
Co? O co chodzi? Czemu się tak na mnie gapisz? Wstawałam wczoraj w nocy, bo bardzo źle się czułam. Z tego samego powodu nie chciałam dziś pilotować i dlatego też wyglądam niewyraźnie, jasne? Szalałeś do reszty? To, co sugerujesz, jest straszne!
Zdradzasz nas od samego po...
Rozwalę cię, zobaczysz! Słuchaj, Anatanie, nie wiem, co mi się przydarzyło, ale coś musiało mi się stać, a teraz...
Co?
Boję się. Nie masz pojęcia, jak bardzo. Strasznie się boję.
Hej! Schowajcie te karabiny! Chcecie je przestraszyć? Co ja z wami mam?
Pana obraz wcale nie jest nieudany. Właściwie to jestem nim poruszona. Znaczy, wspaniale, że przyszłam, kiedy ciągle rozkminiacie temat. Mogę wam pokazać, jak ja pracuję. Nie ma tęczy, kiedy nie ma deszczu. Nie wiem, czy szukacie tego rodzaju rzeczy, ale... Tak! Mamy to!
Duda, czy mogłabyś pożyczyć mi wiaderko? Daj mi je! Daj mi je! A!
To jajko nam pękło. Jedno jajko nam pękło!
Pękło nam jajko!